Witajcie, w dzisiejszym filmie zajmiemy się zamianą aspiryny w spirytus salicylowy. Jest to prosta synteza polegająca na hydrolizie kwasu acetylosalicylowego na kwas salicylowy i kwas etanowy, czyli octowy. Zakupiłem opakowanie aspiryny, a następnie wszystko wypakowałem. Masa tabletek wynosi 13,5 g, co daje nam 74% zawartości kwasu acetylosalicylowego. Tabletki przesypałem do moździerza, a następnie utarłem na bardzo drobny proszek. Zabieg ten nie jest konieczny, ale wybitnie przyspiesza rozpuszczanie. Następnie bardzo ostrożnie dodałem 30 ml destylowanej wody. Trzeba robić to powoli, gdyż substancja się mocno pieni. Klarowny roztwór zawierający acetylosalicylan sodu przefiltrowałem. Sączek od kawy przeciąłem w następujących miejscach. Następnie złożyłem go według tego schematu. Otrzymujemy malutki sączek, który jest wystarczająco duży do naszego lejka. Filtr umieściłem w lejku, a następnie przefiltrowałem ciecz. Sączenie grawitacyjne jest dosyć czasochłonne, co widać na przyspieszonym klipie. Następnie uzbrojony w rękawice i okulary ochronne zająłem się za przyrządzanie kwasu solnego. Po otwarciu butelki widać parujący chlorowodór, który tworzy zawiesinę mgiełkę. Odmierzamy 30 ml kwasu solnego. Następnie przelewamy naszą przesączoną ciecz do większej kolby.
Pomału dodajemy kwasu solnego. Wytrąca się wolny kwas acetylosalicylowy. Mieszamy zawartość i dodajemy resztę kwasu. Następnie odpalamy palnik spirytusowy i całość ogrzewamy do wrzenia. Ja do tego stosuję papierowy uchwyt, gdyż kolba wtedy nie parzy w palce. Ogrzewamy zawartość kolby. Jak widzimy, jest to też czynność czasochłonna. Pamiętajmy, aby wylotu kolby nie kierować w stronę ludzi i zwierząt. Podczas ogrzewania wykonujemy koliste ruchy. W pewnym momencie ciecz klaruje się i zostają tylko niewielkie ilości nierozpuszczonej substancji. Wachlującymi ruchami ręki naganiamy zapach z kolby. Czujemy wyraźny zapach kwasu octowego, czyli octu. Kontynuujemy ogrzewanie. Widzimy, że w pewnym momencie wytrąca się kwas salicylowy, a ciecz w kolbie gęstnieje. Gotujemy od tego momentu jeszcze 20 minut. Otrzymujemy zawiesinę kwasu salicylowego w roztworze octu i kwasu solnego. Następnie przygotowujemy łaźnię z lodem. Zamrożoną wodę w woreczku tłuczemy na drobne kawałki i umieszczamy w pojemniku z wodą. Intensywnie chłodzimy naszą kolbę w łaźni z lodem. Następnie uruchamiamy nasz kompresor. Mamy przygotowany zestaw do sączenia próżniowego. Za pierwszym razem wykorzystywałem zwykły lejek oraz sączek. Jest to jedna z lepszych metod, które stosowałem do tej pory.
Jak widzimy, filtracja przechodzi znacznie szybciej. Ostatecznie postanowiłem wykonać własny lejek do sączenia próżniowego. Na butelce po soku malinowym zaznaczyłem miejsca cięcia. Jak widzimy, cięcia są gładkie. Szlifujemy całość. Otrzymujemy taki kształt. Ostatecznie wewnątrz umieściłem sitko z pleksji. Jak widzimy, sączenie przebiega jeszcze łatwiej. Otrzymujemy prawie suchy produkt, który pamiętajmy, że należy jeszcze kilkukrotnie przemyć zimną wodą. Nasz gotowy produkt przesypujemy do parownicy lub na szalkę Petriego. Poddajemy go suszeniu. Możemy go również przekrystalizować z etanolu. Tak wygląda zapis reakcji. Jeśli sporządzimy 2% roztwór kwasu salicylowego w etanolu, otrzymujemy spirytus salicylowy. Ostatecznie policzyłem, że dużo taniej byłoby kupić spirytus salicylowy. Dla ciekawych elektroniki za niedługo pojawi się kolejny materiał. Tymczasem ja się z Wami żegnam i życzę miłego dnia.